Nie róbmy takich rzeczy. Przewalimy to. Przewalimy to jak chuj. No i znowu kalkulatory w teamie. Jezu, no. A nie, dobrze. Jeszcze nie ma dramatu.
5 sekund się ładowaliśmy. O, jesteśmy koło siebie. Cześć. <laughs> Cześć.
Czekaj, gdzie jest jakiś?
Gen? No nie wiem.
Nowego Nowegena.
Mhm. Jeden Steve awczy. A drugi prowadzi nam prosto killera.
Niemożliwe, nie zrobiłby nam tego. Coś śmierdziało tam. Clown?
Tam?
No, tam.
Mhm. Co ty na to, żeby stąd pójść?
No właśnie, spierdalam.
No ja pierdolę. Zawsze ja.
Gorzej wybrałeś scenę.
Tak.
A tak czułem, że... O, widziałem was.
Dostał paletą w łeb. Zostawił mnie.
Ktoś do mnie biegnie. <clears throat> O, widzę go.
To on ciebie?
Nie. Ma jakiś dwójkę ludzi obok siebie. Czemu wszyscy jesteśmy z jednej strony mapy i to tak bardzo w jednym miejscu?
Ja poszedłem na drugi koniec mapy.
A, czyli to oni się tu bawią, tak?
Mhm.
I my sami robimy geny, a oni tam się będą bawić z killerem, tak?
Tak.
Pewnie kurwa jacyś streamerzy. A pfu, najgorszy typ ludzi.
Może. <laughs> Jak ty tylko skrzynkę otwierasz.
Co?
Szybko skrzynkę otwierałeś.
Widzę go. O, i położył typa.
No aha.
On do niego coś machał, ten typek. A ten stoi na nim i kręci głową. Ja pierdolę, się wydurniałem.
No niech robią co chcą.
Podniósł go i upuścił. No, to on wiesz co robi.
Ja mam misję. Muszę apteczkę najpierw znaleźć.
To musisz apteczką wykurwić.
Mhm.
Ja muszę kogoś uleczyć.
No to możesz mnie uleczyć.
Gdzie jesteś?
W szpaku.
Ja jestem tam, gdzie piwnica.
No tak, ja też. Cześć.
No, cześć. Czekaj, mam apteczkę przecież. Bo znalazłem w skrzynce, nie? Fajna taka niezniszczona jeszcze. Jak będzie się pojawiał, to co? Do tego uciekamy, tak? Do piwnicy.
A, na dół, no.
Więc jakiś uciekłem do piwnicy jakimś typem. Myślałem, że no przecież tam nie ma więcej niż jeden hak. A to już jest.
No. To jest cała choinka haków. <laughs> Można nas wszystkich powiesić jak pompki.
Powiem ci, że byłem bardzo niemile zaskoczony, jak się dowiedziałem, że można mnie tam powiesić obok tego. Gościa. Parto statkiem w piękny rejs.
Statkiem na parę.
Statkiem z patusem. W piękny rejs.
Aha. Ja już robię czwartego gena, można powiedzieć.
No. Oni nie ruszyli ani jednego. Się healują nawzajem i stoją przy killerze i się opierdalają punktami.
No to oni pewnie będą mieli więcej punktów od nas, wiesz o tym?
Mhm. Bo przy killerze to wiesz, pełna, pełna kurwa.
Mm.
<coughs>
Jeszcze jeden.
Szukam totemiku, może gdzieś jakiś jest?
Mhm, tylko że oni tu są. Musimy znaleźć gdzieś gena, gdzie ich nie ma.
Czy mi to przeszkadza, że oni tu są?
Nie wiem. No to ładnie.
Kurwa. Jak mi się podobało, nie podobało mi się dwa pedały tam w teamie.
O, mieliśmy więcej punktów od nich.
Mhm. Kurwa, setny ten poziom i najmniej punktów ma, ja pierdolę. To jest Hello Kitty.
Killer.